Sołtys to najniższy, ale niezmiernie ważny szczebel samorządu. Dlatego na sześćdziesiątej sesji Rady Gminy Kościelec wójt gminy wraz z przewodniczącym Rady Gminy wręczyli czterem sołtysom o najdłuższym nieprzerwanym stażu statuetki zasłużony dla gminy Kościelec.
Dzisiaj mamy taką wyjątkową sesję, bowiem jest to pierwsza sesja w Domu Kultury, w nowym, wybudowanym Domu Kultury, ale również przez to, że na dzisiejszej sesji pragniemy wyróżnić kilku sołtysów, którzy mają wysoki staż pracy jako sołtysi. A są to pan Leszek Góralczyk, to jest sołtys z Białkowa Kościelnego, pan Stanisław Łopata, sołtys ze wsi Dąbrowice Częściowe. Mają oni staż po dwadzieścia cztery lata. Mamy również dwóch sołtysów, którzy mają dwudziestotrzyletni staż pracy, a są to pan Stanisław Klukaczyński i sołtys wsi Dobrów i sołtysem wsi Trześniów Mały jest Kazimierz Łakomczyk, też ma dwadzieścia trzy lata stażu pracy. Szanowni Państwo, niezwykle miło mi będzie za chwilę razem z Panią Przewodniczącą, czyli ze wszystkimi radnymi, ze wszystkimi pozostałymi sołtysami, z pracownikami Urzędu Gminy, których tutaj nie ma, bowiem pracują, złożyć gratulacje i podziękowania tym sołtysom. Ale ja myślę, że jest też dzisiaj taka okazja, żeby podziękować wszystkim sołtysom, którzy wykonują swoją pracę bardzo ważną dla gminy Kościelec, ważną dla swoich środowisk, swoich sołectw. Na Was można zawsze liczyć. Wy rozwiązujecie wiele spraw szybko, sprawnie, docieracie do, bezpośrednio do swoich mieszkańców w sposób szybki i pomagacie im w rozwiązywaniu wielu problemów. To Wy jesteście gospodarzami wsi. Często też zdarza się tak, że zgłaszane są pewne sprawy do radnych, ale głową wsi jest sołtys i to jest najważniejsza osoba w danej wsi. Dziękuję Wam za to, a sołtysom, którzy mają, których wymieniłem, mają tak ogromny staż pracy na tym stanowisku, Zwłaszcza im pragnę podziękować, bowiem to jest naprawdę wiele, wiele lat y, pracy dla dobra naszego społeczeństwa, a to jest bardzo ważne. O tym, y, jak ważne, chyba najlepiej y, wiem ja, y, pracownicy urzędu, y, łącznie z panem sekretarzem, gdzie często zwracamy się do sołtysów z różnymi sprawami. Niekiedy są nawet takie sprawy, które nie należą do waszych obowiązków, ale też się zwracamy i wy y, często chętnie y, pomagacie nam w tych sprawach. Y, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. A teraz y, przystąpimy do uroczystego podziękowania z panią przewodniczącą. Y, poproszę pana Leszka Góralczyka. Panie sołtysie, dziękujemy bardzo, dziękujemy. I to jest...
Dziękujemy za Życzymy panu sołtysowi. Dziękujemy.
Proponuję jeszcze, można pozostać tutaj i zrobimy sobie potem wspólne, wspólne zdjęcie. Poproszę teraz pana sołtysa Stanisława Łopatę. Dziękujemy.
Również dziękuję za taką pamięć, że nikt jeszcze nam takiego czegoś nie wręczył.
Dziękujemy.
Pierwszy.
Proszę bardzo.
Dziękujemy za pracę, po prostu panie sołtysie. Życzymy jeszcze dalszej, dalszej pracy owoce i zdrowia, żeby pan jeszcze, jeszcze był tym sołtysem dalej na swojej wsi.
Dziękuję, zobaczymy.
Pan Stanisław Klukaczyński. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Zawsze na, na was mogę liczyć.
Dziękuję
I na ciebie.
Dziękujemy bardzo, panie sołtysie. Liczymy na pana.
Dziękuję.
I poprosimy pana Kazimierza Łakomczyka. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Proszę.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
I ja poproszę panów sołtysów tutaj razem, może jakbyście podeszli jeszcze, razem byśmy zrobili sobie tutaj zdjęcie, czy... O.
Wszystkim kościeleckim sołtysom życzymy uznania i zadowolenia z pracy, a wyróżnionym gratulujemy.